Witajcie! Nazywam się Hania. Jestem uczennicą klasy 3b Szkoły Podstawowej nr 11 imienia Mirosława Ferića w Ostrowie Wielkopolskim. Naszym patronem jest porucznik pilot Wojska Polskiego, kapitan Królewskich Sił Wojennych, as myśliwski oraz kawaler Krzyża Srebrnego Orderu Wojennego Virtuti Militari. Zapraszamy do obejrzenia naszego wykonania hymnu szkoły i zachęcamy do oddania na nas swojego głosu. Liczymy na Was!
W błękitnych obłokach, gdzie myśl tylko sięga, niezmiernie wysoko rozbrzmiewa piosenka, piosenka o dzielnym, podniebnym rycerzu, Fericzu walecznym, o polskim żołnierzu. Czy w parku, czy w lesie, czy w domu, czy w szkole, piosenka się niesie o dzielnym sokole. Wielkim bohaterem był ten człek wesoły i w nagrodę za to jest patronem szkoły.